Witamy na konferencji prasowej przed meczem trzydziestej drugiej kolejki Fortuna pierwszej Ligi. Już w piątek o godzinie dwudziestej trzydzieści zmierzymy się w Opolu z Odrą. Jest z nami trener Leszek Ojrzyński. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Są również przedstawiciele mediów. Dzień dobry, zachęcam do zadawania pytań.
Dzień dobry. Pytanie o nieobecnych, bo wiemy, że w Opolu na pewno nie zagra Jacek Podgórski, bo pauzuje za żółte kartki. Czy ktoś jeszcze i czy przez ten czas od meczu sobotniego sytuacja kadrowa jeszcze się polepszyła? Powiedzmy, że nie była najlepsza, nie była też i zła. Jak wygląda teraz?
Sytuacja podobnie wygląda jak przed tym ostatnim spotkaniem. Najważniejsze, że dwudziestu ludzi mamy i dwudziestka jedzie na mecz. Taką mam nadzieję, bo jeszcze jutro mamy trening i od razu po treningu praktycznie wsiadamy do autokaru i, i tyle. Jest w kim wybierać. Wiadomo, że te absencje by nam się też przydały, bo Jacek to był przecież podstawowy zawodnik. No chyba w każdym meczu, przynajmniej za mojej kadencji.
Tak, Jacek był jedynym zawodnikiem oprócz Konrada Forenca, który wystąpił we wszystkich dotychczasowych meczach.
Tak, i dodatkowo też jeszcze straciliśmy zawodników na ten mecz, tak mi się wydaje, ale tak jak wspomniałem, no jest szeroka kadra i będziemy, będziemy to sobie układać w najbardziej optymalny sposób.
Ale to jakieś kontuzje się pojawiły?
Tak, można powiedzieć, że kontuzje, nie choroby, które tam wcześniej nas dotkliwie zaskoczyły, tak?
Tak. Nawet zdziesiątkowały można
Zaskoczyły. Nawet
Potraktowały
powiedzieć.
dziesiątkowały w niektórych meczach i tyle, no. Sam doświadczyłem, ja kończyłem chyba ten akord po ostatnim meczu, dwa dni byłem w łóżku i, i, i wróciłem do zajęć wczoraj. E, I myślę, że już z tymi chorobami się wszystko u nas skończyło.
Odra Opole, drużyna, która jeszcze ma o co grać, bo wciąż ma szansę na to, aby zagrać w barażach. Dla nich na ten sezon byłaby to pewnie nagroda za, za te wszystkie dotychczasowe mecze, które rozgrywali. Niewdzięczny rywal i to, że akurat ostatni mecz przed własną publicznością wygrali w listopadzie i to na początku zeszłego roku, niewiele chyba zmienia, jeśli chodzi o postrzeganie tej ekipy prowadzonej przez pana trenera Piotra Plewnię.
Dobry zespół, który ma cel być w szóstce, który ostatni mecz wygrał i to, i to spokojnie i gładko, można powiedzieć. Mieli przewagę zdecydowaną i też tracili punkty w końcówce, bo tych punktów jeszcze by mieli więcej, bo mieli praktycznie wygrane mecze, takie były trzy i w doliczonym czasie tracili bramki, które zabierały im punkty i, i wiemy, że tych punktów i tak mają na tyle, że już są w tej szóstce, ale walczą dalej, bo jeszcze trzy kolejki zostały. Jest kilku ciekawych, ambitnych zawodników, ale tam jest przede wszystkim drużyna też i, i zmiennicy są e, o wysokiej jakości. I dobrze, że, że taki jest przeciwnik, który gra Gra o swój cel, to tak samo my mamy wysoko poprzeczkę postawioną, to jest test też dla nas. Jak, jak marzymy o Ekstraklasie, to musimy takie mecze wygrywać, musimy sprostać wyzwaniu i, i tyle w temacie.
Korona Kielce ma już zagwarantowane baraże po tej ostatniej trzydziestej pierwszej kolejce i po zwycięstwie z Górnikiem Polkowice. Natomiast no, troszkę się to drugie miejsce oddaliło przez to, że derby Łodzi rozstrzygnęły się na korzyść jednak Widzewa, a nie Ł K S.
No tak jest w życiu, że nie wszystko się układa po twojej myśli, ale jeszcze mamy trzy kolejki i można wygrać trzy mecze, można inny scenariusz ubrać, prawda, i tyle. My patrzymy przede wszystkim na siebie i wtedy będziemy po tej ostatniej kolejce zastanawiać się, co zrobiliśmy po drodze, co mogliśmy zmienić, chociaż to też nie ma co tam roztrząsać, po prostu trzeba brać w życiu to, co jest. A w Kielcach kiedyś fajnie było, pamiętam jak do ósemki Korona weszła i rewelacyjnie się w tej ósemce spisała. Może też wieści z innych stadionów teraz przyniosą nam gdzieś tam radość, ale to my musimy wygrać te mecze trzy, które nam zostały i patrzymy przede wszystkim na to, a, a później to opatrzność niech układa to, czy będzie drugie, czy trzecie, czy, czy inne miejsce, no to już zobaczymy. Przede wszystkim mamy swoje mecze wygrać i o to przyjdzie nam walczyć.
Nastroje pewnie w drużynie dobre, no bo to w dalszym ciągu ta walka, walka jest, natomiast trzy mecze do końca, Odra Opole, G K S Katowice i G K S Tychy. Rywale wydaje się najłatwiejsi z tych, którzy mogliby być, biorąc pod uwagę Widzewa i Arkę Gdynia, prawda? Ale to wciąż chyba tylko teoria.
Teoria w tej lidze, zresztą nie tylko w tej, bo wiemy też, co się dzieje i, i w innych ligach. Każdego trzeba szanować, na każdego trzeba uważać, tym bardziej też przy stałych fragmentach, gdzie one potrafią siać popłoch i, i tak to wygląda i dlatego można tylko sobie powiedzieć, no i są takie, nie będę wymieniał z nazwy, dwie drużyny w tej lidze, które najsłabiej punktują w tym roku i często gdzieś tam te punkty dostarczają, ale my z tymi drużynami już nie, nie gramy i nie graliśmy w tym roku, tylko to było e, w poprzednim roku i pozostałe drużyny, no to każdy, z każdą można sobie zęby połamać i na każdego trzeba uważać, podejść do tego z powagą, bo, bo można tak samo się wykoleić i zawsze uczulamy zawodników na to, żeby z maksymalną koncentracją i zaangażowaniem podchodzić do, do meczu, bo to jest piłka nożna i, i naprawdę można, można przez dziesięć minut stracić wszystko w tym meczu, bo, bo, bo ci gdzieś potem zabraknie, czy czasu, czy umiejętności, bo wiemy, że przy skomasowanej obronie ciężko się gra i te minuty uciekają, nerwowość się pojawia. Dlatego od pierwszego do ostatniego gwizdka trzeba być uważnym.
Panie trenerze, w ostatnim meczu słaba pierwsza połowa. Trener wspomniał o tym, aby uczulać zawodników, żeby wychodzili od początku zmobilizowani. Udało się już ustalić, dlaczego tak nie było z Górnikiem Polkowice?
Udało raz, że nie realizowaliśmy pewnych założeń, które sobie ustaliliśmy. Dwa, też w ten mecz tak nie weszliśmy z pełną energią. Trzy, przeciwnik grał praktycznie pressingiem na całym boisku jeden do jednego i tu mieli siły i tu z tym mieliśmy też problemy. Cztery, zmieniliśmy też ustawienie na inne pod tego przeciwnika. I, i to były takie plusy, gdzie, gdzie, gdzie właśnie pewne rzeczy zmieniliśmy i, i w drugiej połowie to wyglądało lepiej. No i później jeszcze kartka czerwona doszła, gdzie, gdzie zawsze ta siła rażenia przeciwnika była mniejsza, skupili się na, na bardziej na grze obronnej i tak się ułożyło. To już jest historia, tak jak powiedziałem, każdy mecz jest inny i, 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 i jutro można zagrać z przeciwnikiem, z którym się dzień wcześniej przegrało cztery zero, a możesz cztery zero też wygrać. I to jest piękne w piłce nożnej, że, że, że trzeba być gdzieś tam skoncentrowanym, wierzyć w swoje umiejętności, a wtedy przybliżać się do zwycięstwa.
Nie wiem, skąd się trenerowi to cztery zero wzięło, ale w historii krótkiej pojedynków Korony Kielce z Odrą Opole, bo dziewięć meczów rozegrały te zespoły, były dwa cztery zero, niestety nie dla Korony.
No właśnie, tym bardziej trzeba być ostrożnym i, i trzeba uważać, tym bardziej na wyjeździe. Wiemy, wiemy, że gdzieś tam można się zagapić albo nie wejść dobrze w mecz i, i, i gospodarzom pomagają ściany, jak to się mówi. No, trzeba być skoncentrowanym, uważnym, a tym bardziej no, w naszej sytuacji. My naprawdę musimy jeszcze wierzyć i dążyć do tego, żeby te trzy mecze wygrać, bo, bo, bo mamy szansę na bezpośredni awans, a mamy też szansę na jak najwyższą pozycję, a wiemy, że też przed barażami, jakby takie były, bo te inne wyniki by się nie ułożyły po naszej myśli, no to też jest duża różnica zająć trzecie czy czwarte miejsce.
Panie trenerze, ja mam jeszcze pytanie o Michała Koja. On opuścił ostatnie spotkania, wszedł z Widzewem, pewnie choroba, ale pytanie, czy on już jest w stu procentach gotowy, bo jakby nie patrzeć, to zawodnik, który daje dużo pewności w obronie, a w tych poprzednich spotkaniach pojawiały się jakieś takie dziwne, czasami nieodpowiedzialne zachowania u innych zawodników, a, a z Michałem to wygląda trochę bardziej stabilnie.
Miał swoje problemy, ale już wrócił do treningów i jest brany pod uwagę.
Czy jeszcze jakieś pytania do trenera? Nie widzę, dziękuję. Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję, do widzenia.
Gościem drugiej części konferencji jest Marcin Szpakowski. Dzień dobry, Marcin.
Dzień dobry.
Zapraszam do zadawania pytań.
Dzień dobry, Marcinie. Ogromną radość sprawiłeś sobie strzeleniem gola w ostatnim meczu z Górnikiem Polkowice, ale jeszcze większą radość sprawiłeś chyba kibicom, prawda?
Myślę, że tak. No, bardzo ważna bramka. Na pewno cieszę się, się, się z tego, że ją zdobyłem, ale tak naprawdę to najważniejsze, że, że wygraliśmy to spotkanie i, i tak naprawdę pozostajemy dalej w walce o ten awans bezpośredni.
Kolejny mecz Korony Kielce, który gdzieś tam rozstrzyga się w końcówce, ale w ogóle w tym sezonie dużo jest chyba meczów, gdzie padają gole w doliczonym nawet czasie gry.
Tak, zgodzę się z panem. Dlatego ważne jest to, żeby być cały, cały czas skoncentrowanym i przede wszystkim na tych końcówkach, bo tak jak pan powiedział, te końcówki mogą zaważyć o tym, że zdobędziemy na przykład trzy punkty zamiast jednego.
No i ważne są też pewnie zmiany. Ty akurat wszedłeś na boisko w tym ostatnim meczu, tam była trójkowa zmiana, wszedłeś ty, Zarandia i... i nie pamiętam.
I Adam Frączek.
A, i Frączu wszedł, dokładnie. I to te zmiany i trzymanie zawodników niektórych na ławce też pokazuje, że ta taktyka trenera na dany mecz jest niezwykle istotna.
To prawda. Tak jak ja zacząłem na ławce, no to, to, to mieliśmy jasny przekaz, że po prostu jak wejdziemy na boisko, to mamy dać, dać nową energię drużynie w drugiej połowie. No i jesteśmy zadowoleni z tego, że daliśmy <laughs> dobre zmiany i, i udało nam się wygrać.
Była ogromna radość w sobotę, później także cieszyli się kibice i wy pewnie po tym meczu, w którym Arka przegrała, chociaż nie powinno się cieszyć z cudzego nieszczęścia, ale w tym przypadku a jakże. No niestety wczoraj troszkę gorsze pewnie humory po derbach Łodzi.
No tak, sprawdzamy tą tabelę, aczkolwiek porażka, yy, zwycięstwo Widzewa nie przekreśla jeszcze naszych szans na, na awans bezpośredni. Zostały jeszcze trzy mecze i to jest piłka nożna. Tutaj tak naprawdę wszystko jest możliwe. My się skupiamy przede wszystkim na sobie. Jak my będziemy robić swoją robotę, wygrywać, wy, wygrywać wszystkie mecze do końca, no to, to jestem spokojny.
Odra Opole, drużyna, która w ostatnich pięciu kolejkach tam miała dwa zwycięstwa, dwa remisy i porażkę. W sumie cały czas jeszcze z szansami na baraże, ale Koronie zupełnie nieleżąca. Korona tam niewiele meczów grała, ale w Opolu nigdy nie wygrała. Nawet nie zremisowała, nawet punktu tam Korona nie zdobyła.
To mam nadzieję, że tym razem przełamiemy tą passę i, i wyjdziemy zwycięsko z tego pojedynku. No wszyscy wiemy, jak wygląda tabela. Odra jest bodajże na siódmym miejscu. Też myślę, że walczą o to, żeby być w tej pierwszej szóstce, żeby grać w barażach. Także myślę, że yy, może to być ciężkie spotkanie, ale tak jak pan powiedział, jedziemy tam, żeby przerwać tą złą passę w Opolu i, i wygrać.
To tego życzę.
Dziękuję bardzo.
Marcin, bardzo ciekawa rywalizacja w składzie o miejsce w środku pola, konkurencja duża, teraz więcej minut jako młodzieżowiec dostaje Oskar Sewerzyński, to chyba służy wam obu.
No tak, rywalizacja zawsze jest dobra, to yy, poprzez rywalizację każdy podnosi swoje umiejętności i, i, i tylko musimy jak najlepiej to wykorzystać.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękujemy. Zapraszamy do kibicowania naszej drużynie w piątek o dwudziestej trzydzieści, a następnie w sobotę o dwunastej czterdzieści, tydzień później oczywiście w meczu przeciwko G K S-owi Katowice. Bądźcie z nami, dziękuję.
Dziękuję bardzo.